Witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w XCOM 2 War of the Chosen. Doszło do wielu zmian w sumie od ostatniego odcinka, albowiem poprzedni odcinek nagrywałem w sierpniu, aktualnie mam wrzesień, jak widać wrzucam z bardzo dużą różnicą. Po pierwsze zmiana grafiki, mam nową kartę graficzną, gramy nie już na low jak poprzednio, tylko na maksymalnych ustawieniach graficznych. Po drugie nowy mikrofon, trochę się zmienił, aktualnie też jestem chory, można usłyszeć, albo nie można. Także no, ostatnio specjalnie sobie obejrzałem, nagrywałem jeszcze przed wrzuceniem tamtego filmu na YouTube, więc nie wiem. Mieliśmy nawiązać łączność oraz ostatnio stosowanie operację przejęcia zasobów wykonaliśmy. Musimy czekać na kontakt, na nowy zrzut zasobów od Rady oraz na tajną operację, więc skanujmy.
Our actions have succeeded, and the elders grow fearful.
Właśnie się zrobiła. Mamy naukowca zrekrutowanego. Tę nową tajną operację. Możemy znaleźć tak, albo frakcję templariuszy, zebrać zasoby, polować na nią, ulepszyć spryt bojowy, to co dodaje, punkty zdolności będą równe nowemu 3 woli i utworzyć więź pomiędzy żołnierzami. Czy po prostu mogłem zranić, nic więcej. Sierżant plus może wykonać misję, tylko jest jeden sierżant, więc póki co się w tym wstrzymamy. Ale zasoby zawsze będą potrzebne. Ty pójdziesz na misję oraz jeszcze wymagany jakiś żołnierz. To puśćmy jakiegoś szeregowca. Szanse na razie są niskie. Mogę technika umieścić, ale nie chcę marnować techników, dobra. Let's go. Gdzieś to w Australii, dobra.
We will work hand in hand with our new allies.
<coughs> O, przepraszam, ale grypę mam. Aktualnie jak to nagrywam. Dobra, mamy nawiązać kontakt póki co w Azji. Jeszcze jedna właśnie taka zmiana, będę streamował na Twitchu. Link w opisie do mojego Twitcha. Na razie z tego co jeszcze się na to nie szykuję, bo muszę przygotować wszystko. Już w sumie opis i wszystko mam, tylko że... Dobra, tylko że muszę jeszcze zrobić powiadomienia i takie pierdoły. Trochę zajmuje. Zresztą ustawienia OBS-a to jest największe pierdzielenie się z tym.
Nawiązaliśmy kontakt z nowym regionem.
New objective added.
Commander, we've established contact with the local resistance and we're ready to move on the alien black site on your order. Advent's been keeping this facility a closely guarded secret.
To będzie fajne.
We should make sure our troops are ready for a tough fight before we send them out there. We're making progress, Commander. I've updated our objectives based on the latest findings.
Tu 5 minimum posłam. Chyba już mogę wysłać 5, nie jestem pewien. No i zrzut zasobów.
Our soldiers took some hits during the most recent covert action, but word from the medical team is they'll all be fine.
O, jeszcze zrobiła się misja. Przyjdziemy nowe zadanie. Już nie wierzę tylko. Dobra, zwiększmy wolę. A, Tedowi. A, tu mogę naukowca przydzielić. No dobra, mogę. 4 dni.
Covert is our specialty. Let's just hope your people can keep up.
Spoko, Volk. Mam zrzut zasobów.
Incoming message for you, Commander. Patching it through to your quarters now.
3...
You have made considerable progress against the aliens over the past month, Commander. I hope that your ongoing efforts will only lead to further success.
300 zasobów.
Our friends in the Resistance have shared what they know of these so-called Chosen the Elders have sent after us. It sounds like we should expect these things to actively hunt us until we take them out.
Oni chyba...
Time is not on your side. It won't be long before I find you, Commander.
Jak oni mają na 100%, to oni chyba mogą zaatakować po prostu Avengera i go zniszczyć. Może żeś przy tym chronić? Dobra, mamy tak. Będą mieli większy zasięg wykrywania nas. Advent. Rekrutacja nowych tam, że można ich kupić, jest droższa. A kolejny... Trzeba się pozbyć najlepiej tego, bo to będą mieli ten pancerzyk taki. Dodatkowy, który może jeden obrażenia zdjąć. Wykonuje tajne operacje, nie może wpaść w zasadzkę. To jest dobre. Jest on, który trafi. Każdy strzał zagubionego jest śmiertelny. Dobra. Im na razie jeszcze nie mogę dać, bo mam wpływy niskie. Zamieńmy się.
You're the boss.
Dobra, sprawdzamy to najpierw, to potem to na razie zignorujemy.
Avenger plotting new course.
Jednak zrzut może nam przepaść. A to są, uwaga, drogie rzeczy. Oprek awatar się robi w trakcie. Nieznana nam pozycja nowej placówki.
Commander, the aliens continue to make progress on the Avatar project. If we're going to slow them down, we'll need to move fast.
Dobra, Bradford, mamy dużo czasu, nie bój żaby.
Some of my kind are now in a difficult position.
Misja.
Can you provide us with aid?
Potrzebują pomocy, więc tak. Technika dostania informacji strzelca wyborowego. Trzeba to zrobić.
Setting course for the Arctic.
Nie, nie dzwonił.
Commander, you should be aware we're detecting lost activity in this area.
Przepraszam, parę pytań.
Our forces will need to be especially vigilant.
O, zagubieni w regionie. Usuniemy, najpierw sobie wybierzemy, kogo posłać. Każda klasa pojedyncza na pewno tak. Strzelec wyborowy by się przydał. Kim masz więź? Dobra, dobra. Ty jesteś ranny, to odpadasz. Przydałby się jakiś specjalista i łowca. Kogoś do podszkolenia z szeregowców. Grenadier będzie mile widziany. Dobra, udostępnij broń. Udostępnij przedmioty, udostępnij pancerz. Uwielbiam tą zremasterowaną wersję TIE, nie TIE, tylko Interceptora z oryginalnego XCOM, tego starego. Weź granat zapalający. Specjalista ma dostać na pewno medykamenty. Snajper weźmie te pociski zapalające. Tobie na razie nic nie mogę dać, ale mogę dać za to inną broń. Nie mam jeszcze tych lepszych snajperek niestety. Mam za to tą. Wy macie... Wykorzystacie nieco inny karabin. Laserowy, a nie magnetyczny. Z części pierwszej mamy go. Nie to, tylko chciałem wyposażenie wziąć. Dać to. To jest z części pierwszej, czyli Enemy Unknown Within. Dobra. Go misja.
Sky Ranger deployed.
We're in the pipe. 5 by 5.
Dawno wam powiem, że w XCOMa nie grałem, bo z 2 miesiące, no to wiecie.
A resistance scouting expedition led by one of their top people have found themselves stranded in the middle of an area known to be infested with the Lost.
Nawet nie testowałem najnowszy Dobra, poczekam. Wydaje mi się, że mam za głośno grę.
They're holding their own for now, but it sounds like things are getting ugly down there. The Resistance is asking that we do everything we can to extract their people.
Nie, ale na tej maksymalnej grafice pięknie wygląda XCOM.
Ja jeszcze pamiętam, jak grałem w 3 FPS-ach w tę grę na bardzo starej karcie graficznej. Są już zagubieni, się denerwują. Tak, dobrze mówiłem, na 3 FPS-ach.
The Resistance expedition is trapped not far from your position, and the VIP is using a remote turret to hold off the Lost. We only have one clear access point to the area, so get to the target's location and escort them back to the entry point for extraction. The whole place is overrun with Lost. Don't bother trying to outgun them. After you secure the expedition, you'll have to return to our original entry point for extraction. Don't get overrun. Keep the path back to Firebrand clear.
No. No, też tam ci ruszyli. Jesteś niewidoczny, to na końcu się rusza, że dobra, snajper musi wyjaśnić tych lostów.
Enemy down.
<coughs> O! Masakra. Grypsko, największy syf, jaki może być.
Kill confirmed.
Przeładuj od razu.
Good to go.
Słyszę bardzo złe dźwięki, woli się ich nie słyszeć.
On my way.
Że mikrofon nie jest aż tak czuły, żeby to usłyszeć.
Go, go, go!
Let's do this.
Widzę małe ścinki co jakiś czas. No jak to już nie wina karty graficznej, tylko procesora bardziej. Procesor też nie mam zły, bo mam jeden z lepszych. To jest i5 siódmej generacji. Jednakże jest dobra, wam powiem. Karta graficzna to jest... Nie pamiętam nazwy, poczekajcie. Mogę sobie tak śmiesznie mikrofon przesuwać, tak? To jest RX 580, bardzo dobra karta graficzna. Zauważyłem 8 GB RAMu.
Genau nach Plan.
Na aktualne standardy to jest wręcz idealna, bo aktualnie minimum to jest 2 RAMu, z tego co wiem. Rzadko wychodzi gra, która ma mniej niż 2.
So wird's gemacht. Munition ist gleich alle. Muss mich zusammenreißen.
O kurwa.
Bin leer geschossen.
Nie trafił. Ty nie strzelaj, bo cię wykryją. Dobra. Zrobiłem broń magnetyczną. Nie laserową bardziej.
Enemy destroyed.
Brakuje mi tutaj, żeby żołnierze mogli po polsku też mówić, w różnicy do części poprzedniej, do poprzedniczki swojej.
Target disabled. Oh yeah! Rolling.
To jest poszło. To mi nawet plakaty naszych wywieszane.
Double time.
Czy tu nigdzie los nie był, nie wykryłem go. A, jesteśmy blisko nawet.
Running!
Nie wiem, czy po prostu za wykonanie misji z tej każdy dostał awans.
Stepping off.
To jest taka trochę bardziej specjalna misja. Oni się tu zablokowali, czy co zrobią? Okno, pójdą tędy. Kurcze pieczone. Nie masz pocisków, a jak nie trafisz, to jest po tobie.
Rock'n'Roll. Wir sind die Besten. So muss das sein. Biete Feuerschutz.
Dobra, włącz wartę, a
Die Waffe verschlingt meine Munition.
biegniesz po naszych.
The VIP is secure, Commander. If we can spare the manpower, we should try to bring the escort in as well. Without the VIP manning the turret controls, there's nothing keeping the Lost from overrunning this area. They're already closing in.
A to VIP sterował tym. A, jest słabiutko. To będzie wziąć tego, bo on tam martwy zaspadnie.
Already there.
To się może rozstawić też. A czemu tamten biegnie? Czy nowy pojawił, dobra. Pobiegnij też tu, żeby osłonić w razie czego.
Moving out.
Dobra, VIP. Zajwania już tu. Ty włączaj wartę.
Scanning.
O nie. O nie, wykryli go.
Position compromised. Das war doch klar, oder?
Warta weszła.
Firebrand is in position. Get back to the entry point for extraction before you get overrun. We're picking up more heat signatures than the sensors can keep up with.
Heading out.
Mogę tak? Jak tu podejdę, podnieść się? Mogę. Muszę stać na nim.
Let's get you out of here.
Orders confirmed. On the move.
Dobra, strzelamy. I tam ktoś jest nawet. Wow! Nie mam pojęcia, jak on go widział.
Enemy destroyed.
Miniguny to jednak jest bardzo dobra broń.
Hostile pacified. Gonna need a reload soon. Good riddance. Rock and roll. My weapon's spent.
Trafisz? Pudło.
Negative damage.
Ile masz? Już mi się wracasz czas. Spróbuj. A, ładnie.
Good riddance.
Go wyjaśnił.
I'm on it.
Warta. Biegniesz.
I'm on it.
Warta. No i się w nieskończoność będą pojawiali, dopóki się nie ewakuujemy. No jeszcze więcej. Pudło. Szkoda.
Still moving.
Dobra, ty tutaj warta dalej, żeś pilnował.
Scanne Gebiet.
Ty na pełnej lecisz tu.
Good to go.
Trzeba się wycofać o jeden.
Rolling.
Strzelać, żeby nie podeszli za blisko. Między oczy. O kurde.
Target disabled.
Minigana między oczy strzelić.
Toss me some ammo. Got him.
Dobra, ty teraz przeładujesz.
Ready to rock. Out of ammo here.
A broń mu się chyba zacina, a nie musi przeładować ją. Na przykład nie widzi. Dobra, to się wycofaj tu.
Moving to position.
Teraz będziesz miał tylko warty z pistoletu, niestety.
Moving to Overwatch.
Się chyba kilku zagubionych w ogóle zablokowało. Bugowało.
Okay. Overwatch.
No, kolejny rój. <coughs> O!
I got nothing.
Dobrze, że nie ma tutaj adwentu, bo jeszcze byłby większy problem w sumie. A ci się ruszyli. Chyba. O Jezu, ile ich idzie. 3.
Negative damage.
Okej, ty na pewno wyeliminuj tego na blisko tu. Trzeba tych tu na blisko wyeliminować. Niestety. Nie biegają niestety.
Hostile neutralized.
Za dużo razy powiedziałem niestety. A ty go nawet nie widzisz! Mają 3-3. Dobra, strzelaj. Każde trafienie zabija, więc...
Nailed him.
Właśnie skończoność pocisków z tego pistoletu.
Kill confirmed.
Dobra, ty się wycof. Lepiej się ty wycofałeś, że miał pewność, że dojdziesz.
Running.
Muzyka, przyznam, też jest bardzo dobrze zrobiona. Szczerze, większość to remasteredy są, nie?
Copy that.
Że ten Interceptor z TIE Fighterem pomyliłem z Gwiezdnych Wojen. To już jest w ogóle szczyt nad szczytem.
Getting it done.
Dobra, VIP się ewakuuje w tym momencie. Jak ktoś stoi w tym polu, ma dodatkową akcję na szczęście.
VIP secure and in position for evac.
Firebrand is the VIP safely on board the Sky Ranger.
Mir entgeht nichts.
Okej, zabił nawet.
Taken care of.
Genau nach Plan.
Matko, jaki oni mają zasięg! Czy jeden strzał dobi to.
Menace 1-5, keep pushing towards the evac point. No matter what you do, you're never gonna make a dent in the Lost. There's just too many coming in.
Dobrze, dobrze, Bradford. Nie bój żaby.
I'm out of here. We've extracted the VIP's escort. Once we get him patched up, he should be ready to rejoin the fight.
Możesz się ewakuować, nie? Następny turze.
Got it covered.
Target eliminated.
Ewakuujesz się? Ty dobiegniesz. Ewakuujesz?
On it. I'm going. Closing on target position now.
Wziąć Waltę.
On Overwatch.
Waltę, tak, Waltę. Ty się ewakuuj, bo pocisków nie masz.
Alles klar. Packen wir die Sachen. Not good.
Dwa pudła, no nie.
Shot wide.
Dobra, ewakuujesz się.
I'm all over it.
Dobra, ewakuacja w tej rundzie. W tej turze, nie rundzie.
Getting out of here.
Nikt nie został ranny na szczęście.
Moving to position.
Nie, nie. Masz jedno, tylko jak nie trafisz, to jest...
Getting out of here.
No.
All XCOM operatives are secure. Firebrand is returning to base.
We successfully rescued the expedition, Commander. The Resistance will be happy to hear it.
Już nie chcę mi się bawić w te zdjęcia, po prostu strzelam zdjęcie i już. Przy okazji jest miniatura na kolejny odcinek.
Advent officials revealed today's maneuver by local peacekeepers was a planned exercise. Citizens should not be alarmed. All weapon fire and wounds were simulated to better train Advent forces.
Super koleżanka. Fajna symulacja. <coughs>
Good work out there, Commander. The aliens must be getting nervous by now.
Będziesz hakerem bardziej. Weź rozrywacza, to będziesz mógł rozwalić te płyty.
A glorious battle! Advent stands no chance against our combined might, Commander.
Bardzo dobrze. 3. O!
The aliens will always tell you otherwise, but this is the true voice of the Resistance, bringing you the real news about the latest victory over the invaders. We're getting stronger every day, and XCOM is making that happen.
Tutaj jeszcze sprawno. O. Jest awans, dobra. Nowy żołnierz do nas doszedł. A zrób to se. Ciekawe, co się stanie. Dobra, tam ulepszenia broni. Dobra, więc to by było na tyle. Do zobaczenia w przyszłych odcinkach. Cześć.